Guten Tag!
<laughs> Sąsiadka będzie sobie podkładała.
Wie geht's? Alina!
No.
Będziesz mi potrzebna. To ja nie widzę cię w mojej firmie.
Ja nawet nie chcę pracować w twojej firmie.
Jakbym się nie ożenił, miałbym kolegów. Zaprosiłbym se kolegę i by mi pomógł. Nie no, tyle wozi. Już widzę, że są cienkie. Fajne. Dobrze, że zrobiłem dłuższe kable. Fajne, bo cieniutkie. Dobra, montujemy. Dobra, lampki rozpakowane. I mm, no nie wiem, czy to jest problem, no ale kabelek wygląda tak. Nie wiem, czy to będzie tam widać na... Czy złapie ostrość. Ja, ja nie mam lutownicy i ciężko będzie to w ogóle ze sobą jakoś zespoić. Mm. No ale próbuję. Po prostu zwinę je ze sobą i zaizoluję, no bo innego wyjścia nie ma. I tak zrobię z każdą. Tutaj już mam zaznaczoną połowę, żeby to było idealnie równo. Dam poboczne. Zrobię teścik świecenia i podwieszamy. Jak mam już uchwyty zamontowane, to mogę zrobić dziurę. Znaczy kołki zamontować do tego, tylko jest mały problemik z kątami tutaj. Tak równo pobudowały. A co za tym idzie? O ile pierwszą dziurę, no to nie jest żadna filozofia zrobić, ale już żeby było równo względem stołu, to będzie troszeczkę trudniej z tymi kątami. No ale nic, Halinka zaraz przyjdzie, potrzyma rurę, wywiercimy dziurę, bo ja nie wiem też, z czego jest ten sufit. Podejrzewam, że jakaś płyta, bo jak się przewierci, to jest dziura, znaczy przestrzeń jakaś i potem nie wiadomo co, bo nigdy więcej nie wierciłem, bo nie było takiej potrzeby do tej lampy. Dlatego też kupiłem takie koły. Pierwszy raz takie na oczy widzę, ale do tej lampy mogą się nadać. Tylko jednego haczyka mi brakuje. Na pewno go gdzieś mam, ale i tak trzeba będzie pewnie dokupić.
Dawaj rurę.
Już mogę włączyć?
No. Weź ściągnąć?
Ty ten.
Już! Nie wiem, co tu jest, ale muszę iść po inne wiertło.
I weź ty zobacz, bo to sąsiadów się do stołu im do...
Ja muszę iść po inne wiertło, nie wchodzi. Czyli to nie jest drewniane.
No ja ci mówię, żeby to nam nie zapadło, ty. Będą chcieli przestawić krzesło i przestawią.
Zmiana wiertła. Jeszcze. Problemem ogólnie jest taki, że nie mogę znaleźć normalnych wierteł. I nawet nie wiem, czy znajdę dziesiątkę. Bo taka jest potrzebna. Wziąłem do metalu. Poka tej.
Ty jesteś pewna, a, ty jesteś pewna, czy prąd wyłączę?
A po co Francuz żeby mnie widział?
Żeby cię nie kopnęło, nie?
Daj też. To nie jest kuń. O!
Teraz to idzie, teraz to jo! Wtedy to to pierdzielę. Weź uważaj, żeby się do ludzi nie wbił.
Trzymaj jeszcze. Trzymaj, trzymaj, bo ciągnie to.
Kurwa, sąsiada!
Dobra. Dobra, wyłącz. Ty, to co to jest w końcu? Z czego to jest zrobione? To nie jest drewno. To jest jakby...
Ty weź zobacz, czy nie ma prześwitu do nich. Ty sypie się, sypie się. To jest... Yy... Dlatego. Wiecie.
Dobra. Jezus Maria, jaki syf. Ja nie wiem, co to jest.
Na moje szycie nabrudziłaś tej.
Ty nie dmuchaj, daj latarkę Halina, ją.
A gdzie jest?
Tam w szufladzie dziś powinno być pierwsze i albo coś. To nie jest pierwsze.
To jest jakieś takie... Jezu, ta latarka jest za mocna, pokaż telefon. Ty, no czemu tam coś cały czas leci?
Bo to jest jakiś karton gips, to nie jest płyta kartonu gipsu.
O Jezu, cały czas leci po oczach.
To robisz okulary.
Ty.
No.
I sąsiada widzę, ty.
<laughs> Ty ja chciałam powiedzieć, weź sobie zamontuj mi, zamontuj sobie mini kamerkę i sąsiadkę.
Ja pierdzielę. Guten Tag.
<laughs> I sąsiadkę będziesz sobie podglądywał.
Wie geht's? Ja nie wiem, co to jest. Nie rób, bo tak porysujesz stół.
Czekaj, chcę też zobaczyć sąsiada.
Nie wchodź na stół, bo pęknie.
<laughs> Ja chcę sąsiada zobaczyć chyba.
No nie, no będziemy na to robić chyba. Bo... <coughs>
Halo!
A jakąś grubość idzie stwierdzić z tego?
To jest dość szansa. Zobacz, czy się wywierciło, czy nie.
Jezu. No grube to to jest. Ale ja bym to na kołku nie robił raczej. Chyba na tym zrobimy, co? Ja nie wiem.
Ja się nie znam. Tak, żeby mi na głowę nie spadło.
Ty patrz, pukasz, a tu coś leci.
No ja bym nie montowała tego. To jest lekkie, a to jest ciężkie, ja nie wiem.
No nie, zrobiłem dziurę i teraz nie zamontuję. To będzie dobre, to będzie dobre, otwieram to.
Ja idziesz. Ja z siurą przez... A to nie będzie na takich stropach, na takich belkach? I to na wpust się nie tego nie...
A to teraz mam dziurawić, żeby znaleźć belkę?
No. No to lepiej to niż belkę miała paść na głowę.
Tu ogólnie powinno się przewiercić do ich stropu, nie wiadomo tam gdzie on jest. Bo na pewno będzie chyba jakiś taki drewniany, nie?
No mi się na pewno zdaje, że jest drewniane. Nawet jak na strychu chodzisz, to czasami jest.
Ale to jest, Halina, do wszystkich karton gipsów, płyt, sryt i tak dalej, do karton gips dwadzieścia kilogramów, drugi karton gips jakiś inny pięćdziesiąt jeden.
No ale wieszasz bije.
Jakaś płyta taka, co wygląda jak ta siedemdziesiąt jeden, nic nie spadnie, Halina.
<laughs> Ja pierdzielę ja.
Na początku ty będziesz tu siedziała. Zresztą jak spadnie, to na środek stołu.
No, na dzieciaka spadnie.
No na dzieciaka, na dzieciaka. A od kiedy ty widziałaś dzieciaka na środku stołu? Zobacz, jaki elegancki kołeczek. Podasz mi ten tamten?
A poproszę?
To jak sobie kupisz kalosze.
Lekko wkręciłem, spróbuj to wyrwać. Pociągnij za hak. Mam nadzieję, że to rozwiało twoje wątpliwości.
Nie.
I to już masz peszka. Tylko mi się wydaje, a wręcz jestem pewien, że tu trzeba większą lufę zrobić, wiesz?
No.
Dziesiątkę, nie mam takiego wiertła, będę musiał iść poszukać. To jest tak miękkie, że ja to rozwierciłem ósemką na dziesiątkę. O Jezu, ty, to, to się sypie mi na głowę. Co to jest w ogóle za technologia niemiecka? Teraz tu będzie wiało i... Ja nie wiem, czy to się uda. Tam już opór czuję. No ale jest. Czuję coś. Kurde, nie wiem teraz, czy za dużej lochy nie zrobiłem, jak to nie chce wejść. Teraz trzeba by było tu ósemki wsadzić. Już dziesiątki. Nie, no to nie... Dupa z tego będzie. To się nie ułoży. Trzeba chyba kołki dziesiątki i haki do tego. Ja pierdzielę. Z tymi niemieckimi ścianami czy sufitami zawsze jest coś. Niepotrzebnie tak rozwiercałem. Teraz muszę takie bomby założyć. Ale czy to się będzie trzymać? Mm, czeka mnie wyprawa do sklepu, bo nie mam kołków dziesiątek. Lecę od razu do budowlanego. Mam niedaleko, bo już go widać. Bo przez to, że rozwierciłem dużą dziurę do tego kołka, muszę kupić dziesiątki. No kołki mam, ale nie będę miał haków pewnie do zawieszenia tej lampy. A chciałbym te otwory zrobić już dzisiaj, żeby drugi raz nie robić bałaganu. Jest sklepik, Tomek.
Są kołki różne i wszelakie, ale dziesiątki widzę są tylko tak. Nie wiem, czy nie będą za długie te gwinty, ale nie ma nic innego, więc biorę to. Mam nadzieję, że będą pasowały. No dobra, sprawdźmy to. Kurde, powiem wam, że dobrze jest. W życiu bym tego nie zrobił na dziesiątki, bo uważam, że niepotrzebne są takie bomby, tym bardziej, że przed chwilą zważyłem tą belkę. To waży ona trzy osiemset. No razem z łańcuchem niech będzie ważyć, nie wiem, no maksymalnie cztery i pół kilograma. To uważam, że takie bomby chyba do czterech i pół kilograma są niepotrzebne, no ale że już rozwierciłem taką dziurę, no to muszę niestety zastosować dziesiątki. Mam większą lampę w domu, którą też sam robiłem, która jest zdecydowanie cięższa. Myślę, że spokojnie waży koło może nawet ośmiu do dziesięciu kilogramów i ona jest tylko na czterech kołkach, szóstkach i hakach. I wisi. I nic się z nią nie dzieje. No jeszcze zanim zainstaluję w ogóle ten kołek, to sprawdzę, czy ten gwint nie jest za długi. Żeby nie było jajek. Później. No, wszystko pasuje, jakby miało być. Zobaczcie, pięknie. Równiutko. Wkręcamy to. I pół roboty zrobione. Myślę, że spokojnie sam bym mógł się na tym zawiesić, nic się z tym nie będzie działo. Także ja mojej roboty jestem pewny.
Halina!
No.
Będziesz mi potrzebna.
No już, już, Krzysiu, ja nie mam czasu też. Co chcesz?
Ale tu są rzeczy ważne i ważniejsze.
No moje są ważniejsze, to fakt.
Ale ty nie musisz tu wchodzić.
No to co po co mi Boże?
Co ja robię w ogóle?
Nie wiem.
Czekaj, bo ja coś tu źle robię.
Przytrzymać tak?
Dobra, tak będzie dobrze względem stołu. Trzymasz?
Jeszcze nie.
Dobra, nie trzymaj, tylko trzymaj.
Nie trzymaj, tylko trzymaj.
I teraz wiesz, jakie jest twoje zadanie?
Nein.
Musisz powiedzieć, czy jest równo względem stołu.
O Boże, no to to jest za ciężka rzecz.
Puść to, puść to, to już wisi. Już można światło włączać.
No to wiesz. <laughs>
<laughs>
No to ja wolę przytrzymać. Jest krzywo. A nie masz poziomicy?
Halina, a co mi da poziomnica względem krzywej ściany?
Krzywo.
Ale ty musisz zobaczyć tam.
No ale tu jest krzywo, tak.
A tu może być sobie na razie krzywo.
No to jest krzywo.
Chodzi o to, żeby było równo względem stołu w taki sposób.
No tak.
Bo to jak dam tu, to widzisz, że krzywo wisi, nie?
No tak.
A musi wisieć jak?
Prosto!
A jak jest teraz?
Eee, teraz się krzy... Prosto moim zdaniem jest. Jest prosto. Idzie ładnie prosto. No tak patrzysz z boku na ten jest. To się wiesz, to się rusza. Moim zdaniem jest prosto. A to tymi kołkami nie można jakoś tak pod tym zrobić? Jest prosto.
To wiesz co? Przyjdź tu, ale nie wiem, czy dasz radę. I przyłożysz mi do tego tutaj punktu.
No dobra, to przyłożę. Weź ten kubek.
Dobra, i stań se na krzesło. Ty musisz przyłożyć dwoma nogami. Dasz radę?
No pewnie, że dam radę.
Przyłożyłaś?
No, idź szybko.
Nie mogę szybko, muszę ją zatrzymać. Jak to według ciebie było prosto, to ja nie wiem, nie?
O Jezu, Krzysiu.
Dobrze, że ja nie zrobiłem tego tak, jak ty mówisz. O Jezu! Czekaj, czekaj, bo tutaj moim zdaniem powinno być to nawet dalej. Ale żeś sufit porysowała.
<laughs> Ja.
Tu potrzymaj. No, trzymaj. Trzymasz?
No.
No nie, ale nie przesuwaj.
No ale nie.
I nie napinaj łańcucha, bo napinasz łańcuch.
Ja nie mogę.
Ja nie wiem, czy ja to z tobą da radę zrobić.
Nie.
Trzymaj, trzymaj.
Krzysiu, no ja...
Napinasz łańcuch.
Ale ja nie mogę trzymać inaczej.
Jak napinasz łańcuch, to się wykrzywia lampa. Rozumiesz to?
Musisz za pięćset razy sam popróbować.
Ale jak mam popróbować, jak ja nie widzę?
Nie.
Tak się trzyma, bez napinania. Trzymasz?
No, trzymam.
I dalej napinasz. To mi nic nie da, bo ty mi takim napinaniem przesuwasz o centymetr.
Dobra, teraz trzymam. Idź szybko, bo ja nie
Weź, puść to, puść to.
wiem.
Tak to jest, jak się ma babę w domu. Zamiast chopa. Moim zdaniem to w ogóle powinno być gdzieś tu. Nie no, ciężko będzie, ciężko będzie. A już to widzę, co to będzie. I jak?
No to się cały czas buja.
Oj dobra, ale to widać, czy jest pod kątem dobrze. No po co ty tu patrzysz? Ty się patrzy na tę deskę, Halina.
No ja patrzę sobie, próbuję kąt.
Nie. Wołaj kogoś. Ja stąd tego nie zrobię.
No to ale już ja...
Ty masz patrzeć, czy to idzie równo względem stołu, a ty się patrzysz na łańcuch.
No jest... Ja patrzę sobie na łańcuch i sobie obieram punkt, żeby prosto nasz...
Jakbym się nie ożenił, miałbym kolegów. Zaprosiłbym se kolegę i by mi pomógł.
No to idź tutaj, są koledzy.
Ale chyba twoich.
Sąsiada z góry sobie weź albo coś. Przez ścianę poproś.
Nie wiem, naprawdę nie wiem. Jak ja mam to z tobą poczynić, nie?
Weź sobie na jakimś stojaku i na stojaku.
To też za bardzo nic nie da. Wiesz co? Daj tam to krzesło na, na stół. Oparciem do ściany. No gdzie w kubek, Gabryka? Ja.
O, i drugą krzesło też tam?
Nie. Potrzymaj mnie to tutaj, tak żeby krzesła nie dotykało. No, jak zwykle. Jak będzie troszeczkę krzywo, to się nic nie stanie. O to to będzie patrzył. Ty, ja tego nie dałem za daleko od ściany? Jak to jest teraz? Mi to się tu nie podoba. dziesięć. Jakby tu sekąd jakiś zrobić. No dobrze będzie. O ty.
Wczoraj kurze wycierałem, wszystko w kurzu. Przez ścianę z papieru. Nie chcę za dużej dziury wywiercić, bo robię ósemką dziesiątkę. A że sufit jest z jakiegoś papieru. Oj, chyba jeszcze ciupeńkę. Teraz powinno być dobrze. Chyba dobrze. Nawet jakby była za mała, to ten sufit jest tak kruchy, że ten kołek rozszerzy dziurę. Trochę przeszkadza. sześćdziesiąt łańcuchów się zrobiło. Nie, dobrze jest. Nie wiem, czy to widać, ale względem stołu jest dobrze.
Taki czy taki jest jasnawy?
Lampa gotowa, zawieszona. Halinka zrobiła kolację.
Ten?
Teraz ją bardzo dobrze widać.
A ja maluję.
A Silusia mówi.
Cycek maluje. Zobaczcie, jak widać jedzenie.
Nie mójcie jedzenie.
A tak musiałem szukać po stole, bo nic nie widziałem.
Można już jeść.
Kabel powinien iść oczywiście w suficie, ale
I jeszcze na to jakiś
z pewnych względów,
Który zostanie, który zostanie.
jak wcześniej widzieliście,
Który zostanie.
niestety wolałem tego uniknąć i jest jak jest. Chociaż uważam, że najgorzej to nie wygląda. Halinie się bardzo podoba, nie?
No ładna wyszła ta dre- y, lampa. Drewienko, tutaj y, te jakieś napisy, nie wiem, numery, co to jest. Bardzo ładnie to wygląda. Co drewno, to drewno.
No to ja napisałem.
To ładnie ci to wyszło.
Ładnie, nie?
No pewnie, że tak.
Zielony trzeba zamalować.
Ale nie wiem, co to znaczy.
<laughs> Mieszkamy w Niemczech, to pewnie jakiś tam numer. No.
No dobra, to jemy.
Powiedz, co masz na kolację?
Etap lampy zakończony. Będziemy mieli z nią ładniejsze święta.
To na pewno.
Na kolację mam bułkę, którą sam upiekłem.
Oczywiście. Chyba odgrzałaś. No dobra, sam upiekłaś, jak będzie.
Parówkę Alinka sama robiła. Znaczy sama otwierała opakowanie.
Mandarynki z ogrodu, oliwki z ogrodu.
No, jeszcze mandarynki mieliśmy w ogrodzie, ale to już ostatnie sztuki. No i oliwki.
No jeszcze na to, na to
Oliwki jeszcze chyba mamy, nie?
Mhm.
jeszcze pomarańczowy damy dokładnie.
Mhm.
No to dobra. To pożegnajcie się.
A ja... Pa.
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 Pa!
Pa.